Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony L L B K I, a dzisiaj znajdujemy się ponownie w grze Delta Force Xtreme. I naszą dzisiejszą misją w kampanii w Nowej Ziemi, ostatniej kampanii zresztą, którą będziemy przechodzili, będzie misja o nazwie Łańcuch Piorunów. Troszkę przypomina mi pewien czar z Heroesów, które też w tym czasie ogrywamy. Jednakże, znowu będzie to misja snajperska z tego co widzę. Mamy cel Rycerz, cel Orion oraz drużyny Charlie i Alpha. Jest również jeden z naszych helikopterów, ale to chyba nie będzie Czarna Wdowa, gdyż ma troszkę inny, tak jak widzicie, ma troszkę inną miniaturkę. Aż kto wie, może po prostu została inaczej oznaczona. Co więcej, mamy tutaj troszkę stanowisk, jest je, są dwa stanowiska, gdzieś są budynki, które pewnie będzie trzeba wyczyścić wcześniej. Chciałbym zacząć szczerze, szczerze mówiąc od tego, a zakładając to, że będziemy snajperami, właśnie od nich zaczniemy, a potem idziemy do celu Orion oraz celu Rycerz. Co więcej, hmm, warto było po prostu tutaj, wydaje mi się, że to będą w ogóle pojazdy tutaj tymi czerwonymi e, kwadratami oznaczone. Przejdźmy jednak do, do opisu misji. Unikaj wrogich patroli po drodze do punktu, z którego masz obserwować skutki ataku artyleryjskiego na cel Orion i cel Rycerz. Po ataku potwierdź zniszczenie S A M w celach Orion i Rycerz. Aby misja się powiodła, wszystkie stanowiska S A M muszą zostać zniszczone. Okej, czyli teoretycznie mamy unikać walki.
Brawo, tu baza. Musisz zniszczyć kilka wyrzutni rakiet ziemia-powietrze, zanim będziemy w stanie wysłać w ten rejon śmigłowce. Ruszajcie na wschód, ale uważajcie na patrole nieprzyjaciela. Kiedy będziecie na miejscu, rozprawcie się z wyrzutniami, potwierdźcie zniszczenie celów i wynoście się stamtąd.
Szczerze mówiąc, nie chcę, nie chcę olewać tych celów.
Ale nawywijaliście, brawo. Ale kontynuujcie misję. Powtarzam, kontynuujcie misję.
Moi drodzy, wiecie co? To jest piękne. To jest piękne. Wiecie co? Zaczniemy tą misję od nowa jeszcze raz. Gdyż rzeczywiście tym razem są skutki naszego,
Brawo, tu baza. Musisz zniszczyć kilka wyrzutni rakiet ziemia-powietrze, zanim będziemy w stanie wysłać w ten rejon śmigłowce.
naszego biegania
Ruszajcie na wschód, ale uważajcie na patrole nieprzyjaciela.
i strzelania.
Kiedy będziecie na miejscu, rozprawcie się z wyrzutniami, potwierdźcie zniszczenie celów i wynoście się stamtąd.
To jest super, bo tym razem rzeczywiście są tego skutki i my, jeśli dobrze rozumiem, jesteśmy po prostu ym, najzwyklejszym no, przepatrywaczem, chciałem powiedzieć snajperem, który po prostu ma za zadanie tutaj yy, doglądać danego regionu. Wiecie, czego mi brakuje? Tego, że daj nam w ogóle po pierwsze yy, karabin, karabin snajperski, który nie jest wytłumiony, chociaż jestem w stanie to zrozumieć, ponieważ,
Tu drużyna Charlie, wchodzimy.
ponieważ jest on naprawdę ogromny. Dobra, Charlie wchodzi. Ja tutaj rzeczywiście unik-, będę starał się unikać tych patroli, tak jak zostało mi przykazane, ponieważ nie możemy ich zabić. To jest, widzę, jeden patrol. O cholera.
Ale nawywijaliście, brawo. Ale kontynuujcie misję. Powtarzam, kontynuujcie misję.
No nic, nie udało nam się tutaj, jak, jak widać, przejść na cicho. O jasne mi, dobra, ale teraz to się może tutaj zadziać bardzo nie, niefajnie, więc ja się stąd wycofam przede wszystkim. Gdyż wszędzie tutaj byli przeciwnicy. I właśnie od nich chcę uciekać trochę. Dobra, jeden albo dwóch nie żyje. Chyba obu zestrzeliłem.
Cholera, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że mnie tutaj zobaczą. Może trzeba było, kurczę, patrzcie, bo na kucaka jedziemy, nas w ogóle nie słychać. Okej. Okay. Trój, trójka leży. Ale dobrze, dalej próbujmy jakby iść z tym, co nam mówi misja, czyli będziemy starali się unikać tej, tych patroli. No tutaj było głupie, głupim zagraniem to, że przeszliśmy czymś, co jest zrobione tutaj na kształt drogi. Oni tam będą do nas biegli. Nie, możliwe, że pójdą tam, gdzie było słychać strzały, a my spróbujemy w tym czasie wejść na górę. Liczę na to, że oni się na nas nie rzucą. Tam jest dalej patrol. To osoba, która patroluje. Gdzie tam te osoby są teraz? Kogoś widziałem. I oni biegną. Chcę tutaj sprawdzić akurat. Okej, oni gdzieś tam biegną, więc oni nas nie interesują. Powiedzmy, że to jest jakaś, jakaś zupełnie inna misja dla nich. Może po prostu poszli sprawdzić i wydawało im się, że, znaczy wydawało im się, dostali rozkaz, że ta osoba może być gdzieś indziej. Zobaczcie, oni się tutaj rzeczywiście przegrupowują na tym terenie. To jest fajne, to mi się podoba. Oczywiście gdzieś tutaj biegną. Sprawdzają, wybaczcie, ja chcę to, chcę to zobaczyć. Chyba nas szukają. Ej, to jest świetne, to mi się podoba. To akurat w tej części zostało zrobione fajnie. Okej, jesteśmy w celu.
Baza! Mamy cel w zasięgu wzroku. Powtarzam, cel w zasięgu wzroku.
Król sześć, Whisky jeden, rozpocznijcie ostrzał. Odbiór.
Zrozumiałem.
Ej, to jest coś fajnego.
Łączność zerwana.
To jest coś fajnego. O cholera. No nas to zauważył. Jakiś oddział wroga nas tutaj rzeczywiście dostrzegł. Niedobrze, tutaj dwie osoby były.
Antena zniszczona.
Łączność zerwana.
Zrozumiałem.
Zrozumiałam. Misja wsparcia zakończona.
Okej, czyli nasza misja została zakończona, tak?
Tu drużyna Charlie, wchodzimy.
O, rzeczywiście to poszło. Ale my teraz w takim razie musimy się ucie- uciekać stąd trochę bardzo. Tam nas ten snajper trochę chciał załatwić. Okej, muszę potwierdzić zniszczenie obiektów. O cholera jasne. O cholera jasne. To zdecydowanie jest tutaj dużo bardziej normalna misja. Wyeliminowaliśmy tych, którzy do nas strzelali? Nie, jeszcze nie. Dwóch nam się udało ściągnąć, ale potrzebujemy wsparcia ze strony drużyny Charlie, wydaje mi się. Oczywiście.
Niemalże z każdej strony, ale też jestem w stanie to zrozumieć. Po tym, po tym wybuchu ja się nie dziwię, że oni nas zaczęli szukać, tym bardziej, że nas to jeden z oddziałów ich zauważył. Nie wiem, czy on był oskryptowany, czy nie. Zakładam, że nie. Zakładam, że to był po prostu czysty przypadek, w sensie mój błąd, że tutaj się ustawiłem akurat, jakby tam tak długo siedziałem. Jakoś słyszę stamtąd. Jest to jedna osoba. Leży. Jasne, więc rzeczywiście to jest bardzo dużo przeciwników. Strasznie źle strzelam, ja wiem, ja przepraszam najmocniej was za to. Musicie tutaj czasem oglądać. Tą osobę też chciałem tutaj wyeliminować, ponieważ ona do nas strzelała i była dla nas dosyć dużym niebezpieczeństwem. Oni tutaj bardzo niemądrze robią, biegnąc po prostu na nas z dużej odległości. Ale tutaj widzę, że się naprawdę robi straszny syf. Jeśli chodzi o drużynę Charlie, trzeba ich, ich wspomóc, to chyba po to właśnie dostaliśmy tą, tą snajperkę. Zobaczcie, ile tutaj oddziału przeciwnika rzeczywiście tam biegnie. Ja się nie dziwię, tak jak mówię, ponieważ tam masa, masa zniszczeń została wykonana, więc zakładali, że pewnie ktoś tam może być akurat. Mogli też równie dobrze pobiec na przykład, aby gasić pożar dla przykładu. Okej, okay, czy ktoś jeszcze tam jest? Tak, jest to jeszcze jedna osoba, która do nas przynajmniej biegnie. No też naszym głupim błędem było to, że nas zauważyli, więc tak było to słyszalne. Przede wszystkim jesteśmy też w takim terenie, gdzie po prostu wiatr mógł spokojnie nieść nasze strzały, czyli to, że nas wypatrzył już tamten patrol wtedy na drodze, już mogło być wystarczające, żeby nas zauważyć. Jeśli ktoś do mnie strzelał, tam jest. Są dwie osoby chyba co najmniej, tak, jest jedna, jest druga. Stąd też po prostu te oddziały mogły się nami zainteresować. Mimo że ich część była dosyć blisko nas, jakby na to nie spojrzeć. Tam jeszcze ktoś jest, ale ja nikogo niestety z tej pozycji nie widzę. Trzeba się tam przenieść. Drużyna Charlie sobie jakoś radzi, co jest ciekawe. Ale powiedziałbym, że lepiej niż gorzej. Leży. Dobra, lecimy potwierdzić zniszczenie celów. Ciekawe, że, że drużyna Charlie nie może zrobić tego potwierdzenia. Dlaczego akurat my, skoro my jesteśmy cholerka jasna snajperem? Uważam, że to jest troszkę nieodpowiedzialne znowu ze strony bazy. Ja oczywiście no nie znam, nie znam, nie, nie znam całej sytuacji, której ma, która ma tutaj miejsce.
Brawo, twoim celem są stacjonarne i mobilne wyrzutnie rakiet.
Okej, i dostaliśmy teraz pod ósemką mamy karabin maszynowy dodatkowy. Czyli my teraz, czyli po to, żeśmy przyszli tutaj, aby wesprzeć drużynę Charlie i aby podnieść e, inną broń. Tylko że trochę głupie jest to, iż mamy,
Baza, mamy cel w zasięgu wzroku. Powtarzam, cel w zasięgu wzroku.
iż mamy karabin maszynowy i przy okazji jeszcze snajperkę.
Kol sześć, Whisky jeden, rozpocznijcie ostrzał. Odbiór.
Zrozumiałem.
Ponieważ to jest po prostu za ciężkie dla normalnej osoby.
Łączność zerwana.
Okej, pięknie na razie tutaj idzie. Pod tym kątem. Przeciwnicy również tutaj umierają, jak widać, na terenie tego miejsca. Ten w ogóle gość nic nie ogarnia. Ewidentnie. A, jego przydałoby się akurat załatwić. Ponieważ był dla nas zagrożeniem. Tam kogoś widziałem na górze. O cholerka. Tutaj ktoś nas strzelił. Oho, już biegną ludzie z gór. Górski oddział jakiś ewidentnie. Dobrze, że ta snajperka nam została, tak jak mówię. Uważam, że to jest głupie, aby dawać żołnierzowi aż tyle broni, dlatego że on po prostu normalny żołnierz tego nie, uci nie, nie ucieknie, tak. Nie uniesie, chciałem powiedzieć. I tam chyba nasz helikopter poleciał, tak? Jak dobrze pamiętam. O, patrzcie, i tym razem rzeczywiście ktoś powiedział, że drużyna Alfa została wyeliminowana. Jedzie tutaj kolejna ciężarówka znowu. O cholera, się naszą obrywa. Dobra, pomóżmy tutaj troszkę. To jest Charlie, halo. To nie do Charlie'ego chcemy strzelać, tylko chcemy do nich strzelać. Ciężarówki. Czemu oni jeszcze, czemu oni jeszcze żyją? Ten gość w ogóle jakim cudem on tam przeżył tyle czasu? Dobra, biegniemy po prostu, bierzemy rzeczywiście ten karabin i lecimy im pomóc, ponieważ tutaj się naprawdę nieciekawe rzeczy zaczynają dziać. I mamy tutaj przynajmniej muszkę normalną. Nie mogę tutaj przełączyć niestety ani, yy, ani na... Jaka skąd oni strzelają? Stamtąd? Tak, jest tutaj ktoś. A on już nie żyje. Tam jest jeszcze jedna osoba. Wyeliminujmy ją, ją zanim ona nam to jeszcze przyjdzie. Bo przeszkadzać. To nie można niestety się przełączyć na tryb ani semi, ani, ani a, znaczy z auto na semi. Ponieważ no to jest karabin maszynowy, nim powinniśmy po prostu przelecieć serią na przykład po czymś. Jak te terrorysty zostały zniszczone. I okej, potwierdzone zniszczenie, moi drodzy. Kończymy w ten sposób misję. Szybka misja, przyjemna misja. Zabici wrogowie, zniszczone cele wroga jest ich tak mało tylko dlatego, ponieważ jak pamiętacie, nie mogliśmy, mieliśmy nie niszczyć ich, na, nie zabijać ich na początku. To oczywiście nam się ostatecznie nie udało, ponieważ nas wykryli wcześniej. Ale mniejsza. Nagłe uderzenie, kolejna z naszych misji. Nie będę tutaj przedłużał, rzeczywiście przejdziemy do kolejnej misji, do tej kolejnej misji, ponieważ normalnie z tego co pamiętacie właśnie dosyć sporo gadałem. I tutaj widzę, że mamy od razu wszystkie, całą piątkę naszą, będziemy lecieli razem. Mamy trzy helikoptery wroga w okolicy oraz cel Hydra. To może być dosyć ciekawe. Te rakiety osiemdziesiąt, yy, czy A T cztery czy osiemdziesiąt cztery nam się na pewno przydadzą. Jeśli chodzi o misję, moi drodzy, posłuchajcie jej opisu. Przejdź przez wzgórze, aby zaatakować cel Hydra wraz z wszelkimi napotkanymi kompleksami umocnień. Spodziewaj się silnych patroli i dobrze wyszkolonych strażników w centrum dowodzenia. Mogą mieć oni wsparcie artyleryjskie i lekkie śmigłowce szturmowe. Aby misja się powiodła, musisz wyeliminować wszystkich żołnierzy wroga. I tak też spróbujemy zrobić. Kurde, to mi się podoba, bo w końcu mamy normalny oddział, który rzeczywiście będzie biegł razem.
Brawo, ruszaj do obozu. Drużyny Alfa i Charlie, zabezpieczcie teren.
Tylko powinniśmy akurat być troszkę bardziej rozstawieni w mojej opinii.
Właśnie, i na przykład powinniśmy troszkę bardziej tej mieć yy, skupienie na, na obserwacji terenu yy, rozporządzone na to jest tylko A I z dwa tysiące, przypomnę, piątego roku, które nie jest jakieś ultra wspaniałe. Powiem wam szczerze, z jakiegoś powodu i tak się dobrze bawię w tej grze. Nie wiem dlaczego, ale może przypomina mi to właśnie Armę Cold War Assault. Też Operation Flashpoint bodajże ona się nazywa. Nie mówię tutaj o dwójce akurat, tylko o jedynce cały czas. Tego co pamiętam, to właśnie ona się nazywa Cold War Assault w wersji tej Steamowej, którą posiadam. Kiedyś tam była rozdawana za darmo, bardzo, bardzo dawno temu. Natomiast dwójeczkę na przykład Army mam dlatego, ponieważ chciałem pograć kiedyś w DayZ. Jest no, bardzo nieciekawie się tutaj robi, patrzę na to, ilu jest wrogów. Nie wiem, dlaczego tak bardzo szybko próbuje oddział Alfa wyjść do przodu. Uważam, że ich pozycjonowanie się tutaj jest dosyć nieodpowiedzialne. Ze względu na to, iż, iż tutaj się znajduje cała masa wrogów. Drużyna Charlie się ustawiła właśnie po, po mojej prawej, co jest oczywiście dobre jak najbardziej. To jest, ci to sobie praktycznie w lufy spojrzeli wzajemnie. A ja to jeszcze mam jakieś strzały z tyłu teoretycznie, właśnie. Ja tutaj zostałem też po części okrążony. Więc przydałoby się wyeliminować tych ludzi. Okej, na razie już nic chyba więcej tutaj nie ma. Więc pomóżmy ich i my staniemy mniej więcej po środku tego wszystkiego. Postaramy się eliminować część wrogów również. Na tyle, na ile możemy my ze swojej pozycji. To jeszcze jedna osoba do nas podbiegła. Nie, nie mam pojęcia jakim cudem, pewnie na, ją po prostu przeoczyliśmy w momencie, gdy strzelaliśmy do środka. Podoba mi się to, jak jesteśmy ustawieni, ponieważ każda, każdy zespół ustawił się w inną, w inną stronę i każdy zespół ma inny kąt do e, przepatrzenia, powiedzmy. To jest bardzo fajne akurat, bo drużyna Charlie tam okrążyła to wszystko. Alfa jest po mojej lewej, a my jesteśmy właśnie pomiędzy tymi drużynami trochę, tak powiedzmy.
Alfa jeden oberwał.
Tylko właśnie, teraz Charlie jeden zaraz też, też oberwie, bo oni weszli. Znowu uważam, że dosyć nieodpowiedzialnie. Ponadto bardzo nieprawidłowo przejrzeli ten. Alfa w ogóle weszli, zobaczcie, Alfa, oni wszyscy tutaj rzeczywiście to próbują okrążyć, próbują przejść każdą ze stron. Gdzieś słyszę helikopter, tutaj jest. Ale raczej go nie ściągnę z tej, z tej pozycji. Mogę do niego trochę postrzelać, ale to mi nic nie da absolutnie. Zobaczmy, czegoś jeszcze, coś jeszcze mogę tutaj ściągnąć z tego, z tego miejsca. Tam jest jedna osoba. Muszę się na ten półautomat nauczyć przełączyć, bo kiedy, kiedy wybieramy broń, to automatycznie mamy tryb automatyczny. Wiem, jak to głupio brzmi, masło maślane trochę, ale taka jest prawda. Ja po prostu tam wejdziemy rzeczywiście. Spróbuję już powoli wejść.
Drużyna Alfa gotowa.
Alfa jeden no oczywiście jest cały czas ściągnięty tutaj.
Gdzieś tam widziałem ostrzał. Nie mam pojęcia skąd.
Do wszystkich jednostek, tu Król sześć.
Tam jest.
Zaczynajcie akcję.
Chciałem zacząć akcję, ale tam są jeszcze dwie osoby. Dobra, na razie to tyle. Na razie wchodzimy rzeczywiście wraz z drużyną Charlie, spróbujemy im tutaj pomóc, ponieważ oni obrywają tutaj dosyć mocnym ostrzałem. I najgorsze jest to, co, co mnie bardzo wkurza, oni się w ogóle nie kryją. Jest akurat strasznie irytujące, że oni w ogóle nie, ma, nie kryją się w żadnym miejscu, tylko po prostu działają jak to A I e, przeciwnika, powiedzmy, naszego. Czyli po prostu no, nie zachowują się jak wyszkoleni żołnierze, tylko bardziej jak jakieś, jakieś totalnie przypadkowe osoby wzięte do wojska.
Utrzymujcie pozycję. Czarna Wdowa jest w drodze.
Okej. Na razie tutaj tyle. Tam jeszcze ktoś strzela. Tutaj jest
Tu Czarna Wdowa. Będę na miejscu za trzy minuty.
pełno osób. Trzy minuty mówisz. Dobra. Postaramy się ich tutaj wyeliminować na tyle, na ile się da. Tak, siły wroga wyeliminowane. Aha. Przed chwilą się jeszcze strzelaliśmy z masą osób, ale siły wroga wyeliminowane. Nie rozumiem tego, nie pytam. Zobaczcie, ledwo połowę przeciwników wyeliminowaliśmy. Te śmigłowce też przetrwały. Nie podoba mi się to. W mojej opinii mnie się to zupełnie nie podoba. Uważam, że naprawdę tych graczy powinno być tutaj więcej tych misji, albo to A I powinno troszkę lepiej działać, ale to pewnie dlatego, że tak jak mówię, ta gra jest nastawiona na kooperację. Tutaj powinniśmy mieć więcej graczy, na przykład gdybyśmy my oddziałem Bravo dowodzili i mieli właśnie dwóch towarzyszy A I. Nasz kolega na przykład by dowodził zespołem Alpha, a trzeci kolega do, dowodził zespołem Charlie. Wtedy wszystko by się jakoś spinało w jedną całość i każdy z nich miałby swój cel, prawda? Pamiętacie, Alpha miał przejść do jednego miejsca, tam też był jeden z helikopterów, Charlie miał przejść do drugiego miejsca, tam był drugi helikopter, ale mogliśmy ściągnąć trzeci, który widzieliśmy. No ale mniejsza, tak jak mówię tylko w kontekście tego, co myślę o, o tej grze. I to, ta misja nam chyba zajęła tylko sześć minut, więc bardzo szybko. W takim razie wejdźmy w wir wręcz, bym powiedział. W ogóle to jest edytor, edytor misji tak przy okazji i są ludzie, którzy tworzyli mod do tej gry. Zobaczmy, jest tutaj chyba nasz pojazd, cel Nero, cel Zamek oraz my i nic więcej tutaj nie widzę na mapie. Yy, wiem, że są ludzie, którzy tworzyli własne yy, customowe misje. Nie wiem, czy one są fajne, nie sprawdzałem jeszcze, no bo tak jak mówię, po raz pierwszy gram w ogóle w tę grę. A nie wiem też, czy chcę do, do końca je sprawdzać. Ponieważ zauważcie, że te misje stworzone tutaj przez y, już samą, już samo, samo Nova Logic, że tak oni się nazywali, no to one są, czasem są lepsze, czasem są gorsze i to niestety one nie są równe, wystarczająco równe, żebym mógł powiedzieć, że no w sumie to są fajne. Niestety one są bardzo nierówne i, i to troszkę boli. A mniejsza. Teraz przejdźmy jednakże do samego opisu misji. Dotrzyj szybko do celu zamek i wyeliminuj wszystkie siły wroga. Nie będzie zbyt wiele patroli, ale spodziewaj się zaciekłego oporu w bazie oraz w pobliskim składzie, składzie paliwa.
Ta misja powiedzie się wyłącznie po wyelimino- wyeliminowaniu wszystkich żołnierzy wroga. Zobaczcie, takie lekkie zacięcie z mojej strony. To mi wpadło do gardła.
Brawo, tu baza. Udajcie się na północny zachód do posterunku nieprzyjaciela. Ze względu na kiepskie warunki pogodowe w terenie znajduje się niewielka liczba patroli, co ułatwi wam skryte podejście. Z drugiej strony na miejscu napotkacie wszystkich tych, którzy nie wyszli na patrol. Wejdźcie do środka, wyeliminujcie opór i zajmijcie posterunek.
Wiecie, jaki jest problem? Zauważcie, że ludzie z celu Nero już do nas, że nie z celu Nero, tylko ze składu paliwa już do nas tutaj biegli. Bez względu na to, jakbyśmy się to nie ustawili, po prostu wyszliśmy do przodu. I oni od razu nas już zauważyli. Właśnie, tyle nam z tego naszego kamuflażu. Zauważcie, tego, że nie zauważa nas jedna osoba, tylko na przykład y, siedem, nie? Zaczęło strzelać. Chociaż no oczywiście po raporcie na przykład mogła ona oczywiście tak zareagować, no ale i tak nadal, no to oznacza, że my praktycznie od razu wpakowaliśmy się w niezłe bagno i od razu wiadomo już, gdzie jesteśmy i oni zaczynają do nas tutaj biec. Zobaczcie, ile tutaj jest. Nie wiem, czy mam jakichś sojuszników, musiałem się...
Alfa dwa dostał!
Właśnie, musiałbym się rozejrzeć. Alfa dwa i Charlie jeden. Czy Alfa dwa dostał? Alfa jeden tam jeszcze przeżył i Charlie chyba jeden. Nie widziałem Charlie dwa.
Tu Charlie, drużyna Alfa została wyeliminowana.
Cholera, gdzie oni są jeszcze? Nie mam pojęcia. Tam jest jedna chyba osoba. Na górze. Nie, to jest na dole, okej. No i właśnie to jest to. Wchodzenie, wchodzenie kurde drużyny Charlie i Alfa. Jasny gwint. My nawet nie mamy jak pomóc, ponieważ sami jesteśmy pod dosyć dużym ostrzałem. Te misje, one, one tak bardzo mi tej pachną tym, że po prostu wysyłamy żołnierzy na śmierć. To jest po prostu niepojęte wręcz, moi drodzy. Jak bardzo to jest, w mojej opinii, nieodpowiedzialne dowództwo w, w tym, co robi. Że Charlie dwa się jeszcze jakoś trzyma, chociaż jedyny chłop, który tutaj rzeczywiście coś potrafi sensownego zrobić. Tutaj w tym bunkrze wyeliminujmy przeciwnika. Tutaj też wyeliminowali chyba z tego przejścia wrogów. Albo i nie. Nie, to jeszcze dwóch jest. Przeciwników, czekajcie, rozejrzyjmy się tutaj. Powinien był się wychylać, wiem o tym, ale tak jak mówię, nie jestem jakoś przyzwyczajony do tego systemu wychylania. Przejdę tutaj i co, rozejrzę się po prostu. Bunkier zabezpieczony. A to rzeczywiście był nasz cel aktualny, bo to był cel Nero, zapomniałem, wybaczcie. To dlaczego oni w takim razie weszli, zanim zabezpieczyliśmy bunkier? Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Ale może dlatego, żeby właśnie... Żeby właśnie spowodować to, aby ci wyszli, żebyśmy mieli po prostu mniejszy opór. A w takim razie... Aha, i żebyśmy może weszli na plecy, nie wiem. Próbuję to jakoś sobie ułożyć w głowie, ale nie jestem w stanie tego zrozumieć. Charlie dwa cały czas się tam strzela. My próbujemy powoli na razie wejść do środka.
Tam widzę jakieś osoby. Pojedyncze jednostki. Tam jest jeszcze jedna osoba w bunkrze, która właśnie w tym momencie dostała. Nie wiem, jakim cudem w ogóle tak dobrze potrafię tutaj strzelać, bo znaczy czasem mam rzeczywiście takie odpały, że w ogóle nie potrafię trafić, ale czasem strzelam na taką odległość,
Tu Alfa, Charlie dostał, powtarzam, Charlie dostał.
na którą bym się w życiu nie spodziewał, że trafię. Czemu Alfa zaraportował, zaraportował to, a nie, nie Bravo? Skoro Alfa został wyeliminowany. Drużyna Alfa już praktycznie nie istnieje, jak dobrze pamiętam. A to oni akurat zgłosi, zgłosili oberwanie, znaczy oberwanie, postrzelenie Charliego jednym bodajże, czy dwa. Charliego dwa. I przy okazji widać tutaj dużo takiego copy-paste'u, yy, w cudzysłowie. Czyli po prostu yy, wklejenia, używania tych samych modeli razy milion. Nawet to są gry z dwa tysiące trzeciego roku, tak? Tam, nie, przepraszam, z dwa tysiące piątego roku. Tam było jeszcze wtedy tego dosyć, dosyć dużo, wbrew pozorom. Tam jest osoba. Czy nie, bo ja nie jestem pewien. Czekajcie, spróbuję, spróbuję tam strzelić jednak. Tak, tam była osoba, która się nie obróciła do nas. To jeszcze są dwie. I słyszałem strzały z prawej. Przed nami to już jest chyba wszystko. Chodzi o, o przeciwników. Ale jeśli chodzi o lewo. Właśnie. O, jasny gwint. Dostał? O cholera, dobra, dobrze, tutaj znalazłem więcej tej amunicji. Przeciwpancerny by byłoby naprawdę grubo.
Utrzymujcie pozycję. Czarna Wdowa jest w drodze.
Udało się. Siły wroga zostały wyeliminowane. Ja pierdzie, szczerze mówiąc, chyba udało mi się przez przypadek trafić do idealnego miejsca, w którym mogłem naprawdę tutaj wykorzystać ten, te rakiety, które tutaj były. Miałem dużo szczęścia, muszę przyznać, w tej misji, bo myślałem, że szczerze mówiąc zabijemy, zniszczymy ten pojazd przeciwpancerny szybciej. A mniejsza. Yy, polegli sojusznicy do czterech, jedenaście osób przeżyło. Nie mam pojęcia, pewnie gdzieś tam się właśnie kryli po mieście i na tej stacji, do, do której zakładałem, że jeszcze pójdziemy później, ale okazuje, okazało się, że jednak tego nie zrobiliśmy. No i co? I kolejna misja, moi drodzy? Nie, myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zrobiliśmy trzy misje i myślę, że kolejny odcinek będzie już odcinkiem ostatnim, jeśli chodzi o tę grę, ponieważ wydaje mi się, że zostały nam trzy cztery misje maksimum. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie na Discorda albo zostańcie patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału, a przy okazji pozwala nam również kupować nowe gry, na przykład z serii Delta Force. Tymczasem jednak żegnam się z wami, do zobaczenia i na razie.